Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć co nieco o winoroślach, jakimi są winogrona. Tutaj kupiłem trzy paczuchy winorośli w firmie sadowniczy kropka p l. Powiem Wam, jak sadzić takie winorośla, powiem Wam, jak rozmnażać takie winorośla, no i co dosyć ważne moim zdaniem, jak też podcinać i pielęgnować takie winorośla. Także zostańcie, moi drodzy. Tutaj zobaczcie, mamy nasze winorośla, które kupiłem. Mamy winorośl Cayuga White. Kolejna paczucha to jest Reliance. Nie wiem, co się czyta ten z góry sorki. I kolejne, co będziemy sadzili, to jest A tysiąc siedemset cztery. Nie wszystkie posadzę na działce, zaraz zobaczę jeszcze, które gdzie będą posadzone. A, no, i jeszcze jedną rzecz mamy. Malinotruskawkę. Taką ciekawostkę. Też będziemy sadzili, ale też nie na działce akurat. Co do tych winorośli, to się spotkamy jeszcze z nimi na pewno za dwa trzy lata. A propos odcinków o, moi drodzy, robieniu wina. Mam zamiar nagrać serię na temat robienia właśnie win. Także zobaczymy, jak będą one plonowały, jakie będą zbiory. Subskrybujcie, a się dowiecie. Zobaczcie, mam zamiar to posadzić w tym miejscu gdzieś. Nie zwracajcie uwagi na tą tutaj różę, co tutaj ją widzicie. Pamiętacie, że ta działka jest z odzysku, po prostu tym miejscem się jeszcze nie zajmowałem. Ale tu myślę będzie dobrze, temu będzie miało, myślę, że spokojnie z półtora metra w lewo, w prawo, jak to posadzę. Później tą różę wytnę. I tutaj pierwszy z krzakulców myślę, że będzie w tym miejscu. Miałem tutaj podciąć kawałek róży, żeby tylko w jednym miejscu posadzić winogron, ale stwierdziłem, że ta róża jest mi do niczego tutaj niepotrzebna. Tam jeszcze i tak muszę ten cały kawał ogarnąć. Więc wyharatałem wzdłuż płotu różę. I na taki odcinek, nie wiem ile on może mieć, raz, dwa, trzy, cztery metry powiedzmy. Posadzę dwa winogrona. No i zobaczymy, jak to będzie się pięło. Trochę niski ten płotek. Na pewno nie będzie to jakaś ilość przemysłowa, ale zamiast róży stwierdziłem, że lepiej, żeby tutaj był winogron. Ziemi nie przekopałem z tego względu, że jak widzicie, tam jest taka dosyć dziwna ziemia. Rzekłbym nawet, że ona ma momentami formę kompostu takiego. Zatem rosną tutaj truskawki, a ja tutaj tak czy siak swoje truskawki posadziłem, więc tutaj tak jakby ich przedłużenie będzie, mam nadzieję, że nie będzie to kolidowało w żaden sposób z winogronem, więc sadzę. A więc dołek mamy wykopany, to jest nasza sadzonka.
I pamiętajcie, sadzimy ją około dziesięć do piętnastu centymetrów głębiej niż rosła oraz jeżeli chcecie zwiększyć mrozoodporność, to powinniśmy wykopać głębszy dołek, przysypać go do poziomu, przysypać roślinę, włożyć ją, przysypać do poziomu, w którym była dotychczas przysypana i później dopiero jesienią, zimą ten dołek do końca zakopać. Wtedy zwiększamy jeszcze bardziej mrozoodporność naszej rośliny. Ja tego nie będę robił, ponieważ mieszkam na Dolnym Śląsku, a tutaj zimy są, jak wiecie, albo nie wiecie, łagodne bardzo. Tada! Posadzone. Pamiętajcie, żeby też sadzić w odległości około siedemdziesiąt centymetrów od płotu, no to ze względów wiadomych. No i ludzie polecają sadzić winorośl, winogrona około półtora metra od siebie. No ja troszeczkę dalej odsunę, około dwa metry. Moim zdaniem półtora metra, jak to się rozrośnie za pięć, siedem, osiem lat, to będzie za mało. To jest liana i rośnie jak porąbane. No i sadzonki posadzone. No i sadzoneczki są na miejscu. Tam widzicie jedna, a tam widzicie drugą. Niedługo będziemy robili z nich wino.
No i teraz spójrzcie, jak to wygląda u mnie podcięte. Jest to bardzo, bardzo delikatnie podcięty winorośl moim zdaniem, bo jest podcinany chyba na, z tego co widzicie tutaj dwa, trzy, nawet, nawet cztery miejscami pędy, a tak naprawdę możemy podcinać wszystko spokojnie na dwa oczka, nie pędy, przepraszam, pomyliłem się. Czyli macie główny pęd, patrzycie, wychodzą boczne, ma jedno oczko, drugie, trzecie, czwarte, tniecie najlepiej nad drugim oczkiem, delikatnie pod kątem. Teraz musicie też wybadać porę, aby to ciąć, żeby nie było jeszcze już tak za bardzo przymrozków, ale też żeby drzewo nie zaczęło, drzewo, przepraszam, liana nie zaczęła płakać, w sensie, żeby nie było już zbyt dużo soków, ponieważ jeżeli będzie kilka dni ładnej pogody, to za chwileczkę będą po prostu drzewo po podcięciu będzie puszczało soki, a tego byśmy nie chcieli. I kolejna ważna rzecz, pamiętajcie, że winogron to jest po prostu liana i jak ją będziecie mocno cięli, ona będzie Wam bardzo dobrze rosła, więc naprawdę nie bójcie się jej mocno podcinać. Ciekawe, jeden krzak jest w stanie wydać, powiedzmy, dla uproszczenia kilogram cukru, więc jeżeli będziecie mieli dużo winogro-, winoroś-, winogron, będą one po prostu mniej słodkie niż skupicie wszystkie swoje plony na kilka tych, powiedzmy, rozgałęzień, na których będą te winogrona większe i będą zdecydowanie dużo słodsze, bo pamiętajcie, tak jak Wam mówię, tak też mówią winiarze. Jeden krzak winogron jest w stanie rozdzielić x cukru. I teraz możemy to x cukru rozbić na tysiąc gron albo na pół tysiąca gron. Tak, no przesadzam z tymi tysiącami, ale wiecie, o co mi chodzi. A tutaj zobaczcie, moi drodzy, jak wygląda ten winogron w momencie, kiedy ja kupiłem tą działkę. Zapytacie mnie pewnie, gdzie on jest. Tutaj po prawej stronie widzicie takie krzaczory? To jest właśnie winogron. To jest winogron, powiem Wam, że połączony z różą, bo ktoś posadził równorzędnie winogron i różę, nie wiem po jakiego ciula. Ale jeżeli nie będziecie podcinali winogronu, to właśnie tak on będzie wyglądał po kilku latach niepodcinania. Tutaj zaraz Wam pokażę jeszcze drugie zdjęcie.
Tutaj po lewej stronie powinniście widzieć takie kępy walających się różnych rzeczy. To jest właśnie winogron, wszystko z lewej strony. No, łącznie jeszcze tutaj z różą. Powiem Wam, że on szedł wzwyż na około osiem dziewięć metrów. Jego pędy niektóre szły jeszcze dalej, po, nie wiem, no po dziesięć piętnaście metrów po niektóre szły, z czego w górę do ośmiu metrów. I powiem Wam, że z takiego winogrona, tutaj zobaczcie po prawej stronie, widzicie już po wyciętej, wyciąłem większość róży, już troszeczkę lepiej, lepiej jest. I z takiego winogrona powiem Wam, że uzyskałem może dwa trzy kilogramy plonów. Zobaczycie, jak w tym roku podciąłem, jakie będą plony. Podzielę się z Wami tą informacją pewnie na Facebooku, jeżeli Was to będzie interesowało. Tutaj widzicie dach altanki, po lewej stronie macie ten winogron, tutaj widzicie dach altanki. Tam jest wysoka śliwa i orzech jeszcze za altanką i ten winogron wszędzie tam się piął, po tej śliwie, po orzechu. Tutaj już róża została definitywnie wycięta. I teraz trzeba by było się uporać z tym winogronem, który nadal jeszcze idzie tam do góry, tego już nie widać na tym zdjęciu, ale ten winogron jest wszędzie. A tak wygląda winogron w mojej wersji już po, no praktycznie już po całym przycięciu. Tutaj jeszcze jedno zdjęcie będzie pokazywało troszeczkę lepsze podcięcie i dołożenie płotku. Zostawiłem tyle, ponieważ wydaje mi się, że jeszcze można by było to ciąć, ale myślę, że wtedy bym przekroczył te dziewięćdziesiąt procent masy, którą bym obciął, a to mogłoby się już źle skończyć, więc kolejne cięcie zrobię w przyszłym roku. Tutaj widzicie, robię pod czujnym okiem Grzesia, który jest w tle. No i tutaj widzicie już praktycznie efekt końcowy, jaki uzyskałem w tym roku. Jest to nadal jeszcze poplątane. Tych odnóg jest zbyt dużo, ale tak jak Wam mówię, nie chciałem aż tak radykalnie ciąć. Tutaj tego małego szkraba podciąłem też porządnie. Jak zrobię daszek w altance i tak dalej, to tutaj będę kombinował, jak go puścić, jakieś płotki będziemy robili i tak dalej. Póki co zobaczcie, tak to wygląda. Myślę, że plony będą zdecydowanie lepsze niż takiego kilkunastometrowego winogrona. No i teraz po takim podcięciu winogrona, jak widzicie, zostaje nam dużo takich, że tak to nazwę, patyków. I normalnie robi się tak, że się to ścina na jesień, zakupuje do góry, na ziemi i tak dalej, bla bla bla. Ja nie chciałbym Wam mówić o tej metodzie, chciałbym Wam przedstawić metodę moim zdaniem zdecydowanie prostszą, a również skuteczną, więc tniemy sobie takie odcinki, jakie uważamy, tylko pamiętajcie, żeby wziąć te gałązki, na których były owoce, a nie te, które się służą do pięcia roślinie. Bierzecie, bierzecie takie coś, tniecie to na odpowiednie kawałki, na dwa, trzy oczka, jak chcecie. Ja to ciąłem, no tak jak widzicie tutaj na zdjęciu, dosyć dużo robiłem te, że tak to powiem, szczepki.
I teraz ja zrobiłem pewien eksperyment. Te szczepki, które mi się nie podobały albo coś z nim było nie tak, były to jakieś resztki, po prostu wziąłem, wbiłem w ziemię i zobaczymy, czy to wyrośnie. Może, może, może dam Wam znać, jeżeli coś z tego by, by wyrosło. Na Facebooku Was poinformuję. No zobaczymy, czy to, to była najprostsza opcja. Tniemy, odcinamy, wkładamy w ziemię i tyle. Natomiast, że tak to nazwę, szczepki właściwe bierzemy do domu i e, góry, pamiętajcie, żeby rozróżniać górę od dołu rośliny, górę zalewamy woskiem. Jak to zrobić, no to chyba wiecie, roztapiacie świeczkę, maczacie na chwileczkę w tym wosku naszą górę i zostawiacie tak. Chodzi o to, żeby po prostu roślina nam nie wysychała. Następnie maczamy to w ukorzeniaczu. Ja zrobiłem dwie wersje znowuż, kolejny eksperyment. Pierwszą wersję wrzuciłem po prostu do kubka z wodą. Jak widzicie, po pewnym czasie rozwijała się ta, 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 ta wino, ten winogron, więc myślałem, że coś z tego będzie, że puści korzenie. I w tym samym czasie to, co było w ziemi i pomaczane w ukorzeniaczu w domu, wyglądało w ten sposób, więc szło teoretycznie łeb w łeb. Jednak po około dwóch tygodniach to, co było w samej wodzie, zaczęło zdychać, a to, co było wtyknięte w ziemię, jak widzicie, rosło bardzo ładnie, więc postanowiłem to rozsadzić. Jak widzicie, to nawet już grona jakieś rosną, to trzeba je poobrywać, bo to sensu nie ma. A więc ja się wziąłem za to w ten sposób, że przygotowałem swoje kubki, w których zawsze przygotowuję pomidory i inne rozsady i do nich zamierzam to przesadzić. Jeżeli ktoś chce napisać, że przeźroczyste kubki, korzenie i tak dalej, już się na ten temat wypowiadałem, na temat rozsadzania pomidorów i tak dalej, więc jeżeli chcesz coś powiedzieć, to pierw zobacz ten filmik, a później mów, że korzenie, światło i tak dalej.
Niektóre tu mają grona, które muszę chyba już powinienem dawno je powyrywać. Nie wiem, czemu jeszcze tego nie wyrwałem, ponieważ one osłabiają system korzenny, w sensie, że roślina nie idzie w korzenie, tylko próbuje wytwarzać owoce. To jest bezsensowne. Więc sposób dużo prostszy niż popularne pozyskiwanie naszych sztorbów i je zakopywanie w ziemi i kombinowanie. Teraz zamierzam to poprzesadzać do takich kubeczków, a później do jakichś większych donic. Zobaczcie, taka roślinka. Delikatnie bardzo ją wyciągamy, ziemia, żeby nie była ubita i jak widzicie, mamy już jakiś tam system mały korzenny. I kolejny system korzenny, co mnie dziwi, końcówkę maczałem w ukorzeniaczu, a ukorzeniać to wszystko wyżej. No, jest jak jest. No i kolejne tutaj, zobaczcie, już ładnie ukorzenione moim zdaniem, przy samym końcu. I tak to wygląda. No i część, która jest bardziej rozwinięta, została już przesadzona, a tu jeszcze się jakieś pojedyncze sztuki ukorzeniają dalej.
Także co Wam powiem, to Wam powiem, ale Wam powiem. Zdecydowanie ta metoda jest prostsza od zakopywania szczobrów w ziemi. Wydaje mi się, że jest tak samo skuteczna. Narobiłem trochę tych sadzonek, w przyszłym roku narobię więcej, nie wiem po co, może komuś rozdam, jak ktoś jest tutaj z okolic, to niech się też uśmiechnie, to dostanie takie. Ja to robiłem po prostu na próbę i żeby Wam pokazać, jak widzę, już to wszystko będzie dobrze szło, ponieważ minął, nie wiem, tydzień czasu, jak widzicie już widać, że system korzenny się bardzo szybko rozwija i będę musiał go przesadzać do już większych doniczek nieprzeźroczystych. A teraz, moi drodzy, jeżeli film Wam się podobał, to proszę Was o to, żebyście kliknęli tą łapkę w górę, nie olewajcie tego, kliknijcie tą łapkę w górę. Zapraszam Was do kolejnych odcinków, które pojawią się już niebawem, także właśnie o tematyce działkowicza. Zapraszam Was, moi drodzy, do subskrybowania kanału, wbijcie na Face'a, odwiedźcie mnie na Instagramie i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.